No. Także tak wygląda właśnie moja matematyka. Czy to wina nauczycieli? No teoretycznie nie, no. Weź kogoś na DC, a kto umie? Halo.
Elo.
Elo.
Daj streama.
A ty umiesz coś z tego?
Zaraz ci wszystko wytłumaczę. Cześć.
No dobra, dobra. Tu zaczął od wymnożenia nawiasu.
Wiesz, co to są miejsca zerowe, panie kolego?
No nie, ale bym zaczął od wymnożenia nawiasu.
Jak nie wiesz, to nawet ja wiem. Miejsca zerowe to są ten.
No te, co są na zero, patrz, powiem ci, które są miejsca, patrz.
Miejsce, które się dotyka z x-em, z tą linią x, z linią x-ów.
No tak, jak masz tutaj to, to miejsca zerowe są tu.
A linia x-ów jest pozioma czy pionowa?
Tu jest linia x-ów, tak? W sensie x tu jest 0.
Czyli pozioma czy pionowa?
No pozioma.
No, klasa.
Tu jest 0, tak?
Dobra, to trzeba x-a trzeba zrobić.
Czyli 1, tak?
A jak się robi x?
Tu będzie 1.
X minus 7 w nawiasie, to co z tego wyjdzie?
Co?
Bo jest x minus 7 w nawiasie, to co to znaczy?
No, to co stoi przed nawiasem, to trzeba pomnożyć przez to. Czyli patrz, 1 siódma x i 1 siódma, patrz, 1 siódma i to trzeba razy 7 pierwszych, bo można to zmienić na ułamek i to się wtedy skraca.
A, dobra, już wiem, już wiem. Dobra.
Jedynki i masz 1.
A, już wiem.
Dobra, widzicie, ja nie jestem taki głupi. Dobra, dobra. No kurwa.
A tak czysto teoretycznie, da się ściągnąć na tej maturze, czy nie?
Zależy chyba w jakiej szkole jesteś, u mnie to nie ma chuja. Dobra, dobra, co dalej?
No jak z tyłu siedzisz?
X równa się...
BART 111 dał 5 złotych, to nie ma sensu, co teraz robisz, niby sposób dobry, ale nie rozumiesz, co robisz, a jakby ci ktoś to wytłumaczył, to to jest w chuj proste do zrozumienia, tak to się nigdy, debilu, nie nauczysz, pisz do zjebusa, chociaż tobie to chyba nawet on nie pomoże.
Nie piszę tak. Dam radę. Udowodnię wam, udowodnię wam. Zobaczymy się w lipcu, kurwa, z wynikami matur, cwaniaczki.